W drugiej połowie lutego 2025 roku lwy mogą spodziewać się dynamicznych zmian i nowych możliwości w różnych sferach życia. Twoja naturalna charyzma i pewność siebie będą kluczowe w nadchodzących tygodniach. Kariera i finanse. W sferze zawodowej pojawią się nowe wyzwania, które pozwolą ci wykazać się umiejętnościami przywódczymi. Możesz otrzymać propozycję współpracy lub awansu, co będzie wymagało od ciebie odwagi i zaangażowania. Druga połowa miesiąca może przynieść niespodziewane wpływy finansowe, takie jak dodatkowa premia czy zwrot kosztów. Warto rozważyć inwestowanie tych środków w rozwój osobisty lub zawodowy. Relacje i miłość. W relacjach osobistych luty przyniesie ożywienie. Jeśli jesteś w stałym związku, to doskonały moment, by dodać waszej relacji więcej spontaniczności. Zaplanuj wspólną aktywność, która pozwoli wam oderwać się od codzienności. Weekendowy wyjazd, romantyczny wieczór w restauracji lub długi spacer z rozmowami o waszych marzeniach. Dla singli luty to czas szans na nowe znajomości. Być może ktoś w twoim bliskim otoczeniu przyciągnie twoją uwagę. Możesz poznać kogoś wyjątkowego podczas spotkania ze znajomymi lub na wydarzeniu, które wymaga od ciebie wyjścia poza swoją strefę komfortu. Warto dać czas relacji na rozwój. Nie wszystko musi wydarzyć się od razu. Praktyczna rada. Wykorzystaj swoją naturalną charyzmę i pewność siebie, aby inicjować nowe projekty i nawiązywać wartościowe relacje. Pamiętaj jednak o zachowaniu równowagi między pracą a odpoczynkiem, aby uniknąć wypalenia. Podsumowując, druga połowa lutego 2025 roku przyniesie lwom wiele okazji do rozwoju i realizacji swoich ambicji. Twoja energia i determinacja będą kluczowe w osiąganiu sukcesów, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym.